Jak nowa rezydencja carów, służba se obowiązki zna. Precz wysiedlono stąd Tatarów, gdzie na świat wyrok zapaść ma. Okna już widzą i słyszą ściany, jak kaszle nad cygarem lew, jak skrzypi wózek popychany z kalekim demokratą w tle, lecz nikt nie widzi i nie słyszy, co robi góral. W krymską noc, gdy gestem wiernych towarzyszy wpaja swą legendarną moc. Nie miejcie żalu do Stalina, nie on się za tym wszystkim krył. Przecież to nie jest jego wina, że Roosevelt w Jałcie nie miał sił, gdy się triumfirat wspólnie brał ze świata. Historyczne kształty wiadomo, kto Cezara grał i tak rozumieć trzeba Jałtę. W resztce cygara mdłym ogniku pływała lwa Albionu twarz. Nie rozmawiajmy o Bałtyku, po co w Europie tyle państw? Polacy, chodzi tylko o to, żeby gdzieś w końcu mogli żyć. Z tą Polską zawsze są kłopoty, kaleka troszczy się i drży, lecz uspokaja ich gospodarz pożółkły dłonią, głaszcząc wąs mój kraj pomocną dłoń im poda, potem niech rządzą się jak chcą, nie miejcie żalu do Churchilla, nie on wszak za tym wszystkim stał. Wszak po to tylko był triumfirat, by Stalin dostał to, co chciał. Komu zależy na pokoju, ten zawsze cofnie się przed gwałtem. Wygra kto się nie boi wojen i tak rozumieć trzeba Jałtę. Ściana pałacu słuch napina, gdy do kaleki mówi lew. Ja wierzę w szczerość słów Stalina, dba chyba o radziecką krew. I potakuje mu kaleka niezłomny teokracji stróż. Stalin to ktoś na miarę wieku, oto mąż stanu, oto wódz, to sojusz wielkich. To nie zmowa, to przyszłość świata. Wolność ład przy nim i sławy się uchowa i swoją część otrzyma strat. Nie miejcie żalu do Roosevelta, pomyślcie, ile musiał znieść. Fajka, dym, cygar i butelka, Churchill co miał sojusze gdzieś. Wszakże radziły trzy imperia nad granicami, są zatarte w szczegółach, zaś już siedział Beria i tak rozumieć trzeba Jałtę.
Więc delegacje odleciały, ucichł na Krymie carski gród. Gdy na zachodzie działa grzmiały, transporty ludzi szły na wschód. Świat wolny potem święcił triumf, opustoszały nagle fronty. W kwiatach już prezydenta grób, a tam transporty i transporty. Czerwony świt się z nocy budzi, z woli wyborców odszedł Churchilla, tam transporty żywych ludzi, a tam obozy długiej śmierci. Nie miejcie więc do trójcy żalu, wyrok historii za nią stał. Opracowany w każdym calu, każdy z nich chronił, co już miał. Mógł mylić się zwiedziony chwilą, nie był Polakiem ani Bałtem. Tylko ofiary się nie mylą i tak rozumieć trzeba Jałtę. Tylko ofiary się nie mylą i tak rozumieć trzeba Jałtę.